Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jestem Rocan Pol. Dzisiaj pokażę Wam, ostatnio padało dużo pytań odnośnie Audacity i tych wszystkich programów, jak to wszystko ustawiać, jak nagrywać i tak dalej. Pokażę Wam dzisiaj cały proces, tak jak ja tworzę filmy, jak je nagrywam, cały proces tworzenia filmu, montowania go i wysyłania na You Tube. Programy, których używam, to do nagrywania gry używam Frapsa, do nagrywania dźwięku, komentarzy używam Audacity. I teraz tak, pokażę Wam, do montażu jeszcze używam Corel Video Studio, żeby przerobić film na odpowiedni format używam FreeMake Video Converter. No i tyle. Pierwsza sprawa, jak ustawić Fraps. Pokażę Wam mniej więcej, jak ja to mam ustawione, czyli nagrywam tylko dźwięk systemowy, czyli dźwięk z gry plus obraz z gry. Nie nagrywam mikrofonu. Tutaj opcje mam odznaczone. Nagrywam w 30 klatkach, zazwyczaj w 30 klatkach na sekundę, 30 fps i full size. Jeżeli macie słaby komputer, nie wiecie sobie, jak z tym poradzić, a koniecznie chcecie coś nagrać, to proponuję wziąć na half size, to jest jak gdyby połowa tego obrazu tutaj u góry i później się go tam w programie rozciąga, żeby on ładnie pasował, lub FreeMake Video Converter też może Wam to wszystko rozciągnąć, ale to wszystko Wam później wytłumaczę. I 60 klatek na sekundę, czyli half size i 60 klatek na sekundę. To jeżeli macie słaby komputer lub gra Wam za bardzo go obciąża i z Frapsem Wam to po prostu klatkuje strasznie. A więc tak, ja ustawiam na 30 fps, full size. OK, to jest prawidłowo ustawiony Fraps. Teraz tak, Audacity. Ktoś kiedyś mi zadał pytanie, tam ponoć mi nie nagrywało mikrofonu, czy coś takiego, nie wiedział, jak to zrobić. A więc pierwsza sprawa, to ustawiam tutaj na MME, czyli tu jest dźwięk systemowy, a to jest, tutaj będzie wam nagrywało dźwięk z mikrofonu. Tu ustawiacie głośniki, jakie tam macie. Ja mam w tej chwili takie. Tutaj w tym miejscu, gdzie jest ikonka mikrofonu, ustawiamy mikrofon. Może być z kamery lub załóżmy przy słuchawkach. Ja używam tego przy słuchawkach, dlatego że nie nagrywa mi tak szumów z kamery, mi nagrywa dźwięk przestrzenny, czyli zbiera też szumy wszelkie i inne dźwięki nagrywa. Najlepszy jest dźwięk z mikrofonu przy słuchawkach, bo on po prostu nagrywa wam dźwięki najbliższe przy mikrofonie, czyli tak jak mówicie, to będzie to bardzo fajnie nagrywało. Tutaj dźwięk stereo, może być mono, ale proponuję wam stereo. To jest bardzo ważne. Jeżeli ten suwak tutaj zmniejszycie, gdyby ściszy wam cały dźwięk systemowy, czyli wszystko. I później, jeżeli będziecie oglądali swój własny film, czy jakiekolwiek inne nagranie, możecie słyszeć to o wiele ciszej. Ja kiedyś się na tym właśnie przyłapałem, zmniejszyłem sobie to, miałem dosyć nisko i później przy obróbce filmu zwiększałem, zwiększałem, zwiększałem ten dźwięk i później wyszło to fatalnie.
Dźwięk był taki <laughs> zachrypnięty i beznadziejny. Tutaj, a więc tak, to najlepiej, żeby ten suwak był prawie na samej górze. Tutaj zmniejszamy o jedną kratkę czułość mikrofonu. I to jest prawidłowo ustawiony program. Aha, tutaj jeszcze zwiększę, tutaj mamy jakość dźwięku, może być 48 lub 44 tysiące. Ja zazwyczaj biorę na 44 tysiące, bo to dla You Tube wystarcza. Ok, to jest prawidłowo ustawiony program Audacity. A więc tak. Pierwszą rzeczą, którą robię, pokażę Wam mniej więcej wszystko dla przykładu, jak to wygląda. Pierwszą rzeczą, którą robię, uruchamiam program Audacity. Teraz mi nagrywa komentarz. Żeby synchronizować to z obrazem, to w momencie najpierw włączymy grę. Tutaj pod numlock sobie ustawiłem pod num 0 na numerycznej 0 to będzie uruchomienie Frapsa. A więc tak, kładę palec właśnie na tym przycisku, który uruchamia Frapsa. Nie uruchamiam go, uruchamiam grę i żeby synchronizować, może tutaj włączę mapkę. Będzie mi strasznie mało, będzie około 8 FPS-ów albo ileś, bo teraz dwa programy będą mi nagrywały obraz. Żeby synchronizować to, pstrykam przy mikrofonie, jednocześnie naciskając w tym samym ułamku sekundy przycisk nagrywania. I pokażę Wam zaraz, o co chodzi. To znaczy tak, może wytłumaczę najpierw. Chodzi o to, że w Audacity moment pstryknięcia będzie momentem rozpoczęcia nagrywania. I w Audacity będzie to widoczne jako taka pionowa kreska, długa pionowa kreska. I początek filmu we Frapsie ustawimy do początku tej pionowej kreski w Audacity. To brzmi skomplikowanie, ale jest dosyć proste. Później w fazie obróbki pokażę Wam, jak to wygląda. A więc tak, pstrykam w palce, jednocześnie nagrywam nagrywanie. Teraz widać, że się nagrywa. W prawym górnym rogu widzicie czerwone cyferki, to znaczy, że się nagrywa. Ok, ja to przerwę to nagrywanie, bo to na razie jest bez sensu. Nie będziemy tu żadnego filmu tak naprawdę tworzyli, tylko chciałem Wam pokazać dla przykładu mniej więcej, jak to będzie wyglądało. Teraz znowu wyłączam to, wyłączyć można w dowolnym momencie, tutaj nie trzeba tego synchronizować. Włączam nagrywanie. Zapisz, wyjdź. Możemy wyłączyć Minecrafta. Wyłączamy dźwięk Audacity. Teraz tak. Teraz jak obrabiamy dźwięk w Audacity? Szukamy pięciu. Pierwszą rzeczą, którą... Jeszcze sprawdzę tylko jedną rzecz. A więc tak, dźwięk we Frapsie. Obraz we Frapsie jest. Jest film z Frapsa. To będzie chyba ten, tu nagrywałem wcześniej, tego można usunąć.
Tu jest ten film. I teraz, żeby go... Jak obrabiamy dźwięk w Audacity? Pierwszą rzeczą, którą można zrobić, efekty, wzmacniaj i możemy sobie podgłośnić do, załóżmy o te 3 niecałe decybele, pozwolić na obcinanie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ok, może być, jest troszeczkę głośniej. Drugą rzeczą, ja mam akurat taki mikrofon, który zwiększa mi automatycznie basy w głosie. Brzmią w miarę tak radiowo, powiedzmy, ale tylko troszkę mi zwiększa te basy. Zazwyczaj podejrzewam, że większość z Was będzie miała zwykłe mikrofony. Nie obraźcie się, tak zakładam. Więc można zwiększyć basy. Jak to zrobić? Wchodzimy na podbicie basów i mamy tu częstotliwość 200, wzmocnienie decybeli 12. Nie jest nam potrzebne aż takie duże wzmacnianie basów, więc załóżmy, podzielimy to na tutaj załóżmy 100, około 100, tutaj połowa z tego to będzie 6. Możemy nawet zmniejszyć, o, załóżmy do 52 i tu gdzieś do 3. I o tyle nam zwiększy basy. Ok. Zobaczymy, jak to brzmi.
Teraz nagrywam komentarz. Żeby synchronizować to z obrazem, to w momencie.
Ok. Teraz, żeby wyeliminować szumy, szukamy, najlepiej, żeby to było 5 sekund, akurat 5 tutaj sekund nie mam. A tu jest 5 sekund. Ok. Zaznaczam parę sekund. Efekty. Usuwanie szumu. Teraz uzyskujemy profil. Według tego eliminujemy wszystkie te dźwięki, które właśnie wyglądają podobnie. Czyli uzyskujemy profil szumu. Komputer zapamiętuje tą linię tutaj. Klikamy raz, obojętnie gdzie, najlepiej na początku filmu. Nie musimy całego filmu zaznaczać. Bierzemy znowu efekty. Ten profil został już uzyskany. Usuwanie szumu. Już nie klikamy, tylko OK. I teraz usuwa nam szum. Zobaczcie, jak to się wyczyści za chwilę. Widzicie? Jest czyściutko. I brzmi to w tej chwili tak.
Teraz nagrywam komentarz. Żeby synchronizować to z obrazem, to w momencie najpierw włączymy grę.
OK. To jest gotowy dźwięk. Komentarz. Tutaj nie musimy nic robić. Trzeba go wyeksportować. Eksportuj. Załóżmy, wyrzucimy to na pulpit. Zaznaczymy komentarz testowy i zapisujemy.
A więc tak, komentarz testowy jest już obrobiony, gotowy. Teraz uruchamiamy program Corel Video Studio. Uruchamiam program Corel Video Studio. Tworzę sobie nowy folder. Nazwijmy go testowy. OK. I tutaj wrzucę ten komentarz oraz film z Frapsa. Nie wiem, czy wtedy usunąłem prawidłowy, ale to się okaże. I film z Frapsa jest. To możemy sobie zamknąć. Mamy te dwa pliczki. Ja tu wcześniej jeszcze miałem gdzieś... Ok, to nie przekładam. Mamy te dwa pliczki. I teraz tak, jak to synchronizować? Nakładam obraz z filmu. Ja go tutaj sobie jeszcze trochę rozciągnę. Pomogę to zrobić akurat automatycznie w tym programie. Dołożymy komentarz tutaj. I teraz tak, muszę widzieć grafikę tego komentarza, więc klikam sobie tutaj. I teraz tak. Właśnie, muszę go synchronizować, tylko tutaj będzie problem teraz, bo za dużo gadałem na początku. Podejrzewam, że tu to będzie mniej więcej, zaraz sprawdzimy.
I żeby zsynchronizować,
Nie, jeszcze dalej. Szukamy tego pstryknięcia w palce. Normalnie miałbym to na początku filmu, ale tutaj gadałem, bo wam tłumaczyłem mniej więcej, jak to wygląda. A, to będzie tutaj chyba. Zaraz sprawdzimy.
chyba nie.
Proszę bardzo, jest pstryknięcie. Ja sobie ten obetnę to w tym miejscu mniej więcej. A to mogę usunąć. I teraz przesunę sobie do początku. Powiększymy to. Jest moment pstryknięcia w palce. I teraz ucinam jak najbliżej tego pstryknięcia w palce. Plik cały. Czy może zrobimy tak, spróbuję zrobić. Może wyjdzie to lepiej. Jeszcze trzeba go tu przesunąć. O, nawet w tym miejscu utniemy go. Proszę bardzo. W tej chwili powinien być zsynchronizowany z obrazem, to możemy wyłączyć. I na filmie wyglądało to tak, jak nagrywaliśmy.
To jest to, że się nagrywa. W prawym górnym rogu widzicie czerwone.
Ok. Teraz usuwam ten pstryk, jeszcze włączę na chwilę to, żeby nie było tego. Dojedziemy tu bliżej komentarza, to można trochę. Ok, dojeżdżamy bliżej komentarza i ucinam całość razem z obrazem. Tak samo komentarz. Przesuwam znowu na początek. Jest ładnie zsynchronizowane, to możemy wyłączyć. Ok. I załóżmy, że mamy zsynchronizowany obraz razem z komentarzem. Ja tu sobie jeszcze zawsze dokładam moje logo, ala logo. Rozciągniemy to, żeby było na całym filmie. Tutaj to można usunąć też, żeby było na całym filmie. Damy to tutaj do prawego górnego rogu i zmniejszymy, bo nie jest potrzebne takie duże. Co możemy jeszcze zrobić? Dodamy przezroczystość. Załóżmy na 50%. W moim programie muszę to skopiować i dołożyć na koniec filmu, żeby ta przezroczystość była przez cały film. Ok, tak to mniej więcej wygląda. Jest tam logo w prawym górnym rogu. Powiększymy, zobaczymy. Proszę bardzo, jest tutaj logo. Ok. Jeszcze raz.
W prawym górnym rogu widzicie czerwone cyferki, to znaczy, że się nagrywa.
Ok. Ja tutaj ten cały film, to wszystko tutaj obetnę do 5 sekund, bo chcę wam pokazać, jak to wszystko przebiega, cały ten proces. To sobie zmniejszę do tego miejsca. Tak, i tu to obetniemy wszystko. To też możemy obciąć deltę. To oczywiście można wcześniej dodać, tu mam gotowe akurat, można dodać intro z przodu filmu na koniec. W swoim czasie pokażę wam mniej więcej, jak intro też robić. Ok. Renderowanie filmu w tym programie wygląda mniej więcej w tej chwili, u mnie to wygląda tak. Tak ja to robię. HDV i opcja w 25 klatkach mi wystarczy do przesłania. Zmienimy tytuł. Testowy film Poradnik, OK. Zapisz. Ja to oczywiście mogę podgłośnić względem filmu, ściszyć ścieżkę z gry dźwiękową, podgłośnić komentarz i tak dalej, to już zależy. Film jest chyba już gotowy.
Otworzy się nam
Tak, film jest gotowy. OK. I on mi się nagrał, zrenderował mniej więcej w tym miejscu. To jest film jeszcze nie gotowy, on ma dosyć dużą wielkość, 13 MB, no akurat dlatego, że ma 5 sekund, normalnie bym miał po kilka giga, gdybym go nagrał dłuższy ten film. Jak obrobić ten film? Otwieramy Freemake Video Converter. Zmienimy tutaj format tego filmu do MP4. OK, do MP4. Ustawienia. Ja zazwyczaj ustawiam w ten sposób, czyli 1280 na 720 to jest rozmiar okna, szerokość, wysokość, rozciągnij obraz, kodek wideo H264, tutaj 30 możemy na 25 ustawić. Bitrate niestandardowy, czyli 3,5 tysiąca, kodek dźwięku AAC, stereo 48 tysięcy HZ możemy ustawić na 44, tak jak wcześniej żeśmy ustawiali dźwięk komentarza. I 320 i OK. Tutaj wolno dwuprzebiegowe kodowanie. Będzie film miał 3 MB akurat ten. No i tak to mniej więcej wygląda. Cały ten proces jest dosyć prosty. Jest dosyć prosty. I teraz tak. Przekonwertowany film. Tu jest ten film. Właściwości. Ma 2,73 MB. I on jest gotowy już do... Pokażę wam, jak to wygląda. Jest gotowy do wrzucenia.
nagrywa.
Jest gotowy do wrzucenia na YouTube. No i w sumie chyba wszystko. To wam pokazywałem, jak synchronizować. Obrabiam w Corel Video Studio. Freemake Video Converter, zmieniamy format. No i to było w sumie wszystko. Nie jest to skomplikowane. Dosyć prosty jest to cały proces. No i co, w najbliższym poradniku pokażę wam może, jak stworzyć, bo nie każdy z was ma Frapsa. Oczywiście tam podawałem w filmie Możecie używać programu Gregion, on nie jest, że tak powiem, kompatybilny z niektórymi kartami graficznymi i niektóre gry też nie nagrywa. Ok, i tak to mniej więcej wygląda. Cały proces tworzenia filmu jest bardzo prosty. Nie ma tu w zasadzie nic skomplikowanego. Wystarczą chęci. No i program Fraps, bo pozostałe programy są tak naprawdę darmowe. Zamiast Core Video Studio możemy użyć Windows Movie Maker. Teraz można także w HD tworzyć te filmy, więc na razie największy chyba problem jest z tym Frapsem. Pokażę Wam w najbliższym odcinku, postaram się, jak nie w najbliższym, to za kilka odcinków, pokażę Wam, jak stworzyć intro. Dlatego, że do intra niepotrzebny jest program Fraps. Niepotrzebny jest program Fraps. Używamy tego tutaj programu. To wszystko Wam pokażę w najbliższym odcinku. To było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i do usłyszenia. Cześć.